Pokażę Ci krok po kroku, jak rozwiązać problem, gdy nie otrzymujesz kodu weryfikacyjnego Gmail na swoim telefonie. Jak wiecie, kod weryfikacyjny jest często potrzebny, aby zalogować się na konto na innym urządzeniu. Jeżeli nie otrzymujesz kodu na swój telefon, może to być spowodowane kilkoma rzeczami. Pierwsza możliwość to awaria Gmaila na poziomie globalnym, czyli problem niezależny od nas. Skupimy się więc na tym, co możemy naprawić. Na iPhone'ach i iPadach wszystkie SMS z kodami weryfikacyjnymi przychodzą przez aplikację Wiadomości Apple. Pierwszy krok. Wejdź w ustawienia, wybierz ogólne, a następnie autouzupełnianie i hasła. Upewnij się, że opcja usuń po użyciu jest wyłączona. Dlaczego? Czasami iPhone błędnie wykrywa, że kod został już użyty i automatycznie go usuwa, przez co nie przychodzi na telefon. Następnie wejdź w aplikację Wiadomości i przewiń w dół. Upewnij się, że opcja Filtruj nieznanych nadawców jest wyłączona. Dlaczego? Ponieważ numer telefonu Google, który wysyła kod weryfikacyjny, nie znajduje się w Twoich kontaktach. Włączenie tej funkcji może blokować przychodzące SMS z kodami. Jeżeli oba ustawienia są poprawnie wyłączone, a kod nadal nie przychodzi, sprawdź, czy masz oczekującą aktualizację oprogramowania w uaktualnieniach oprogramowania. Choć może się to wydawać trywialne, aktualizacja często rozwiązuje problemy z kodami weryfikacyjnymi. To wszystko. Jeśli wideo było dla Ciebie pomocne, proszę, zostaw like i zasubskrybuj kanał. Do zobaczenia. Dziękuję.